Mam na imię Renata. Na miastenię choruję od dwudziestu pięciu lat. Moje pierwsze objawy zaczęły się w momencie, kiedy mój mąż bardzo ciężko zachorował. Praktycznie walczyliśmy o jego życie. Ja w tym momencie zauważyłam u siebie pierwsze objawy niepokojące. To była zamazana mowa, słabe ręce, podwójne widzenie. Tylko te, te objawy przychodziły i odchodziły.
Mam na imię Sylwia, na co dzień zajmuję się pracą z dziećmi, jestem pedagogiem szkolnym. Moja choroba zaczęła się dosyć dawno, bo dwadzieścia pięć lat temu, można powiedzieć, mniej więcej od tego momentu kojarzę, kiedy pierwsze objawy zaczęły mi po prostu przeszkadzać w życiu. dwadzieścia pięć lat temu urodziłam moje córki, bliźniaczki, poprzez cesarskie cięcie. I wtedy właśnie bezpośrednio po cesarskim cięciu miałam problemy z oddychaniem. Zaczęły się też problemy z osłabieniem ogólnym, męczliwością mięśni. Od tamtej pory nie czułam się już zdrową osobą.
Miastenia jest chorobą autoimmunologiczną, to oznacza, że jest to choroba nabyta, czyli taka choroba, na którą zaczyna się chorować wtedy, kiedy organizm człowieka produkuje zupełnie niepotrzebne, szkodliwe przeciwciała przeciwko ważnemu fragmentowi mięśnia, tak zwanemu złączu nerwowo-mięśniowemu. My nie wiemy dokładnie, co powoduje tą reakcję, natomiast wiemy, że na objawową miastenię choruje w Polsce dziewięć tysięcy osób w absolutnie każdym wieku, od wczesnego dzieciństwa nawet po dosyć zaawansowaną starość.
Nogi mi po prostu odmawiały posłuszeństwa, ręce, całe ciało było takie jakby sflaczałe, tak mogę to powiedzieć. To była taka kaskada różnych objawów. Nakłada się na to też stres. Ja wcześniej też miałam problemy z oddychaniem i mówiono, że mam astmę. No ale właśnie leki na astmę też za bardzo mi wtedy nie pomagały.
Objawy te bardzo się nasilały i wtedy zaaplikowano mi leczenie na tle nerwowym. Przez dwa lata dostawałam leki na uspokojenie. Oczywiście mój stan się nie poprawił, wręcz się pogorszył. Podwójne widzenie też bardzo się nasiliło. Zostałam skierowana na operację oczu. No i okazało się po operacji, że operacja nic nie dała.
Jak widziałam przed operacją podwójnie, tak samo po operacji.
Trafiłam do jednego szpitala, tam podano mi <laughs> magnez, bo właściwie powiedziano, że prawdopodobnie to jest na tle nerwowym, te moje właśnie takie dziwne objawy. I podanie tego magnezu dożylnie, który jest bezwzględnie przeciwwskazany, właściwie spowodował, że zostałam przewieziona do następnego szpitala, już do szpitala klinicznego, gdzie tam rozpoczęła się taka już porządna diagnostyka.
Jeśli chodzi o diagnostykę miastenii, w Polsce sytuacja jest dobra z punktu widzenia dostępności metod diagnostycznych. Raczej wyzwaniem jest ten moment, kiedy lekarzowi ma przyjść do głowy, że problemy pacjenta to właśnie miastenia. Nadal jest możliwe, że pacjent z podwójnym widzeniem będzie przez pewien czas pod opieką okulisty. Pacjent, który ma problemy z mówieniem, może nie bardzo nasilone, będzie uczęszczał do foniatry lub logopedy. Myślę, że moment, kiedy trafia do neurologa, to powinien być moment, kiedy ustala się rozpoznanie, rozpoczyna się skuteczne leczenie.
Pierwsze badanie miałam z ręki, wyszło niejednoznacznie, a potem z twarzy, gdzie już po prostu dał obraz miastenii.
To wszystko mnie, e, można powiedzieć, przerosło w jakimś sensie. Byłam młodą osobą z dwójką małych dzieci e, i wówczas ta perspektywa jakiejś przedziwnej choroby o dziwnej nazwie, no, e, była dla mnie trudna.
Potworna gonitwa myśli. Pamiętam, jak wtedy mm, poszłam do lekarza, który był na dyżurze nocnym. I chciałam go zapytać, co to jest ta miastenia. Czy na miastenię się umiera, bo ja mam jeszcze małe dzieci. I pan doktor wtedy odpowiedział mi, że na miastenię się nie umiera, ale z miastenią się trzeba nauczyć żyć.
Zależy wszystko od dnia, od tego, czy na przykład, e, nie wiem, mam więcej stresu w swoim życiu w danym momencie, wtedy ta choroba bardziej się objawia, mimo brania leków, zaznaczam. Kwestia malowania rzęs na przykład, czy też duża trudność z czesaniem włosów. Nie jestem w stanie długo machać tą ręką i, i uczesać tych włosów, czy suszenie włosów. Ta ręka mi drży, ona jest słaba, ona mi opada. No to są takie nasze utrudnienia.
W jednej części rodziny miałam bardzo duże wsparcie i zrozumienie, a u niektórych to było widać, że to takie, te jakby myśleli, że udaje, że symuluje, że, że jak to można raz nie móc, a znowu móc. To jest tak ciężko człowiekowi pojąć, temu, co stoi obok i patrzy na, na człowieka chorego.
Ja mam to szczęście, że mam to zrozumienie. Nie każdy takie zrozumienie ma. Właśnie mówiąc, co ty, leniem jesteś, tak? Nie wiem. Wiem, znam takie historie osób, które muszą borykać się na co dzień jeszcze nie dość ze swoją chorobą, to jeszcze z niezrozumieniem innych.
Ja na przykład bardzo słabo mówię. To każdy słyszy.
I zna mnie, wie, że to nie jest mój głos. Ale jeżeli ja mam słabe nogi czy słabe ręce i ja nie dam rady czegoś zrobić, jakiejś czynności prostej, uczesać włosów czy coś, nie zrozumie tego zdrowy człowiek.
Nasi pacjenci nie są leniwi, to są fantastyczni, walczący o swoje zdrowie ludzie. Ale z drugiej strony wielu naszych pacjentów dzięki leczeniu wraca do absolutnie pełnej sprawności.
Kiedy człowiek wychodzi ze szpitala, dostaje też lek, bo ja jestem w programie leczenia immunoglobulinami ludzkimi, jest, zaczyna mi być lepiej. I jest taki moment, kiedy te dwa, trzy tygodnie, bo to mniej więcej tak trwa, takiej super poprawy, ja praktycznie w ogóle nie odczuwam objawów choroby żadnej, prawie. No to naprawdę docenia się wtedy bardzo wszystko. Kiedy długo nie dostaję tego leku, no wtedy jest, jest źle. Te problemy z oddychaniem się bardzo nasilają, z chodzeniem. Jestem wtedy taką zamkniętą księżniczką w wieży, ponieważ mieszkam na drugim piętrze i nie mogę wtedy pracować. Mam też problemy właśnie z mówieniem, z przełykaniem.
W tym momencie jestem w bardzo dobrym stanie, bo ja w roku dwa tysiące dwudziestym byłam pięć razy w szpitalu. To było akurat po, też po takim ciężkim etapie w moim życiu, bo mąż znów dostał udar, gdzie to wszystko znowu spadło na moją głowę i tak obciążyło mnie też bardzo. I chyba to był taki zapalnik, że, że po prostu miastenia <clears throat> przyszło to pogorszenie. Ale to wtedy było, przyszła ta miastenia inna. I wtedy odebrało mi mowę. Nie mogłam gryźć, nie mogłam przełykać.
Nawet prawidłowo leczona miastenia może powodować w pewnych sytuacjach bardzo duże pogorszenie, które sprawia, że pacjent musi na przykład trafić do oddziału intensywnej terapii, spędzić kilka dni lub kilka tygodni pod respiratorem, kiedy my walczymy o jego zdrowie, ponieważ jego mięśnie oddechowe są tak słabe, że nie są w stanie sprawić, żeby oddychał samodzielnie.
Sterydy muszę brać cały czas. Nie mogę, nie mogę po prostu w ogóle wyjść. Gdy jestem na dużych dawkach, funkcjonuję. Jeżeli za bardzo, jeżeli zejdę trochę więcej, to już, to już przestaję funkcjonować. Ale bardzo dużo objawów niepożądanych, także próbowałam schodzić, schodzić. To schodzeniem się nie udaje.
Bardzo, bardzo czekamy na terapie bardziej celowane, terapie, które będą lepiej adresowały ten problem, który toczy się w organizmie pacjenta na miastenię, dając, mam nadzieję, mniejsze objawy niepożądane. Pamiętajmy, że wielu naszych pacjentów wymaga leczenia farmakologicznego przez nawet pięćdziesiąt czy siedemdziesiąt lat życia.
Jestem przedstawicielem Polskiego Stowarzyszenia Chorych na Miastenię Gravis Gioconda. Działamy z kilkoma osobami charytatywnie, ponieważ pragniemy zrobić coś dla społeczności miastenicznej.
Bardzo nam zależy na tym, żeby ta świadomość była większa, bo to czasami może uratować życie też.
O czym marzę? O miłości na świecie, o pokoju. <laughs> Ja nic nie potrzebuję, mam wszystko.